Zacznijmy od tego, co należy zrobić z każdą maszyną CNC po rozpoczęciu z nią pracy, czyli zbazowanie jej. Przy okazji pokażę, że ploter nie jest czysty i wypucowany, nie jest nowy. Wygląda tak, jakby dużo pracował przez ostatnie dni, tygodnie, miesiące. Na pewno czeka go wkrótce właśnie czyszczenie, wymiana rusztu. Ale wolałam najpierw nagrać filmik, bo myślę, że to jest bardziej interesujące zobaczyć, jak ta maszyna wygląda po jakimś tam czasie pracy. Dobrze. Baza znaleziona. Jedziemy sobie teraz. Przy okazji widać tutaj mój wskaźnik laserowy, który mam. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, czy on jest w standardzie, ale ja go mam i często z niego korzystam. Jedziemy sobie teraz pokazać punkt, z którego będzie wykonywane cięcie. Pokażę też, co widać na monitorze. Nie jestem jakimś super operatorem. Dobrze, mam nadzieję, że wszystko widać w każdym razie. Pokażę Wam teraz to kilka bardzo fajnych funkcji, które są w tym programie. Przede wszystkim ustawianie materiału, ustawianie projektu na materiale. To jest tutaj naprawdę mnóstwo pomocnych funkcji, które ułatwiają to, a tak naprawdę ci, którzy pracują na ploterach, wiedzą, że czasem dłużej zajmuje ustawienie wszystkiego niż samo cięcie. No chyba że wycinamy całą blachę, mamy jakiś tam rozkrój przygotowany, to jest wtedy jakby łatwa sytuacja. Pokazujemy tylko jeden punkt i maszyna tnie sobie całą blachę, ale jeżeli mamy taką sytuację jak tutaj i jaką ja mam najczęściej, czyli mamy już jakiś odpad, mamy jakiś kawałek blachy, z którego coś zostało wycięte i chcemy teraz dopasować się do tego, co mamy, do tej sytuacji, która tam jest, to mamy tutaj mnóstwo pomocnych funkcji. Po pierwsze, zwykle w większości programów trzeba pokazać lewy dolny róg, czyli jakby punkt zerowy detalu. Tutaj możemy pokazać dowolny punkt, czyli to miejsce, w którym ja teraz jestem na materiale, który tam widać, mogę oznaczyć jako dowolny narożnik, jako bok, a nawet jako środek projektu. Ja chcę, żeby to był lewy górny róg, bo tak będzie mi najwygodniej. No cóż, teraz czas ustalić parametry materiałowe. Na stole leży 3 mm czarna blacha i dysza założona fine cut. Mam już tutaj zapamiętane te parametry. To są dokładnie parametry z podręcznika operatora hypertherm, także nic jakiegoś tam zaskakującego. Co jeszcze? Jeszcze trzeba zrobić Z0, czyli pokazać maszynie, gdzie ten materiał tam jest. No i cóż, możemy ciąć przynajmniej ten detal.
No i teraz popatrzcie, wyciągnęłam to dosłownie prosto z plazmy, nic nie zostało z tym zrobione. Krawędź wygląda tak. Zgorzeliny praktycznie nie ma, jakieś tam drobiazgi. Tak naprawdę, a może to jest nawet tylko brud. Ta blacha też, jak widzicie, jest już zardzewiała, leży tam pewnie długo. Tutaj jest miejsce wpalenia, które nie ukrywam, że nie jest zbyt ładne, bo mogłaby być tutaj ta ścieżka wpalenia dłuższa. Wtedy na pewno byłoby to lepsze, ale taka była ustalona w tym projekcie, więc tak to wycięliśmy. Mam nadzieję, że ostrość się łapie. Moim zdaniem narożniki też są dosyć ostre, bardzo fajnie to wygląda. Spoko blaszka. Dobrze, a teraz jeszcze pokażę parę rzeczy, które ułatwiają właśnie to codzienne użytkowanie. Czyli na przykład wyobraźmy sobie sytuację, w której kładziemy sobie blachę i mamy do wycięcia kilka detali. Zawsze ja zaczynam od znalezienia sobie brzegu tej blachy. Mam wskaźnik laserowy, który mi to pokazuje i mogę sobie ustalić, że jest to tutaj mój punkt, powiedzmy, zerowy, lewy dolny narożnik. No dobrze, i teraz czas sprawdzić, czy ta blacha leży prosto, bo jeżeli chcemy, żeby nasze detale były jak najbliżej, żeby jak najmniej odpadu nam tutaj zostało. Ja zawsze wcześniej, zanim miałam <laughs> ten program, jechałam sobie dalej ploterem, palnikiem i wskaźnik laserowy mi pokazuje, że na pewno ta blacha jest już krzywo położona. Na pewno w tym miejscu ja jestem jakieś 5 mm od brzegu blachy i mogłabym podejść i po prostu ją przesunąć. Ok, i często tak robię. Ale w sytuacji, kiedy leżałaby tu na przykład duża blacha 10 mm gruba, to naprawdę przesuwanie jej nie należy do najłatwiejszych, najprzyjemniejszych rzeczy. Więc tutaj mamy super wygodną <laughs> funkcję, czyli ja w tym momencie, mimo że jestem już jakieś tam 20 cm od punktu zerowego, który pokazałam, jadę sobie, mogę sobie zrobić to też bardzo tak dokładnie, do brzegu tej blachy, teraz jestem na brzegu i używając prawego klawisza myszy pokazuję drugi narożnik albo bok. I w tym momencie mój projekt, cały projekt został obrócony o ten po prostu tam, nie wiem, pół stopnia, jeden stopień, o tą krzywiznę, którą pokazałam, jak leży blacha. Więc w tym momencie naprawdę to jest super ułatwienie, jeżeli chodzi o wycinanie właśnie z grubych blach, jeżeli chcemy, żeby nasze detale były jak najbliżej brzegu i żeby zostało nam jak najmniej odpadu. Trzecia bardzo fajna rzecz, z której często korzystam, Chociaż <laughs> nie wszyscy to lubią. To jest, zaraz Wam pokażę. Przy użyciu tylko i wyłącznie gamepada, nie, w ogóle nie będę dotykać, ja tutaj, o Jezu, dobra, coś tu zrobiłam źle, ok, wszystko widać. Przy użyciu tylko i wyłącznie gamepada odetnę sobie kawałek blachy, czyli na przykład wyobraźmy sobie, tak jak tutaj sytuację, że rozcięliśmy już ileś tam elementów i zostaje nam taki brzydki tutaj kawałek, nie wiadomo co z tym zrobić, czy to już wyrzucać, czy ciąć to szlifierką, z jakby tego detalu jeszcze coś wytniemy, tam są już rzeczy na złom, więc należałoby to sobie odciąć po prostu. I ja, nie dotykając komputera, tylko i wyłącznie padem, mogę sobie uruchomić plazmę z takimi ustawieniami, jakie miałam w programie i pojechać nią, ale tylko i wyłącznie po prostych, czyli albo w prawo, albo w dół i odciąć sobie ten kawałek, który jest mi potrzebny. I zaraz to zrobimy. Proszę bardzo. Poczekamy, aż będzie ciszej. Ok, to jest druga rzecz, z której bardzo często korzystam. I trzecia funkcja, z której też bardzo często korzystam, to jest miejsce wrzucania tutaj projektów. Jeżeli ja sobie wybrałam ten prostokąt, który przed chwilą wycięłam, to zwykle można było go obracać tylko pion lub poziom, a tutaj używając prawego klawisza myszy mogę obracać go o 5 stopni i to też bardzo często z tego korzystam. Tu jest też funkcja taka minicam, czyli właśnie dodawanie wjazdów, wyjazdów, dodawanie offsetu, czyli jakby powiększanie tego projektu o jakby, no, trudno nazwać grubość cięcia, tak, bo no jakby o szerokość tego łuku plazmowego. Ja z tego minicama rzadko korzystam, bo najczęściej mam przygotowany projekt na więcej rzeczy i robię to po prostu w zewnętrznym programie i mam tutaj zawsze przygotowany. Natomiast jeżeli tnie się pojedynczą rzecz, to można to zrobić bez problemu. Ja jeszcze tutaj sobie wrócę. Może wybiorę jakiś inny element, to pokażę Wam coś ciekawego. Coś zobaczmy mniejszego. Dużo jest tutaj. Poszukuję czegoś okrągłego, <laughs> bo na tym najlepiej będzie widać. O, powiedzmy, mamy sobie taki element. On jest bardzo mały. Ok, i wyobraźmy sobie sytuację, że mam już coś wycięte i zależy mi, żeby tutaj się dopasować do tego miejsca. Ja mogę sobie również pojechać palnikiem Na przykład w to miejsce i tutaj nie tylko pokazać, ustalę sobie, że na przykład to jest 0, nie tylko pokazać, coś mi się tutaj stało, nie wiem, gdzie jest mój projekt, wróćmy jeszcze raz po niego, ok, jest. I tutaj nie tylko mogę pokazać, gdzie jestem, gdzie jest punkt zerowy, ale załóżmy, że w tym miejscu, gdzie mam ustawiony teraz palnik, mi zależy na tym, żeby to było to miejsce, a nie tutaj narożnik, prawda? Bo tutaj mamy jeszcze trochę odpadu i moglibyśmy to bardziej dopasować. Więc wystarczy prawym klawiszem myszy przesunąć sobie dokładnie do tego punktu dowolny punkt projektu i tutaj proszę bardzo, możemy ciąć sobie ten element, który będzie dopasowany dokładnie do tych odpadów, które mamy na stole i to jest też bardzo wygodne. Co więcej mogę powiedzieć? No tak jak widzieliście, jakość cięcia jest bardzo dobra, łatwość użytkowania też jest, no jak dla mnie, super. Dużo funkcji, z których naprawdę się korzysta, praktycznie żadnych funkcji, z których się nie korzysta. <laughs> Nie ma tutaj jakichś skomplikowanych ustawień. Tak naprawdę po jednym dniu użytkowania wie się wszystko o tym programie. Jeżeli macie jakieś pytania zarówno do samego plotera, jak i do tego, jak korzystać z programu MyPlasm, to zostawcie mi to w komentarzach. Być może odniosę się w jakimś kolejnym filmie, a jak nie, to odpowiem na po prostu konkretny komentarz. No to tyle na temat tego użytkowania przeze mnie plotera. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na część waszych pytań i cóż, no i że wiecie więcej już na temat cięcia plazmowego.